Cześć Semigirls! Witam Was w kolejnym odcinku Semilac Expert. Mam na imię Krzysztof i pracuję jako stylista paznokci w Akademii Semilac w Poznaniu. Na dziś przygotowałem dla Was dwie stylizacje, którymi mam nadzieję dacie się zainspirować. Pierwsza to pastelowa ombre oraz druga owoc trzy D. Teraz pokażę Wam, jak w łatwy sposób można wykonać pastelowe ombre. Na prawidłowo przygotowany paznokieć aplikujemy bazę, pamiętając o zabezpieczeniu wolnego brzegu, który wpływa na trwałość całej stylizacji. Bazę utwardzamy pięć sekund w lampie czterdzieści osiem na dwadzieścia cztery. Do tej stylizacji wykorzystuję trzy kolory: pięćset dwadzieścia jeden Turquoise Blue, zero zero trzy Sweet Pink i zero dwadzieścia trzy Banana. Aplikację kolorów zaczynam od koloru pięćset dwadzieścia jeden Turquoise Blue, aplikując go na jedną trzecią długości paznokcia. Starając się, aby warstwy były cienkie. Kolejnym kolorem jest kolor zero zero trzy Sweet Pink, który aplikujemy na środek paznokcia. A na sam koniec nakładamy kolor zero dwadzieścia trzy Banana. Przechodzimy do cieniowania trzech kolorów. Oczyszczonym pędzelkiem wykonujemy ruch od prawej do lewej strony, delikatnie rozcierając granice między kolorami. Starajmy się mocno nie przyciskać pędzelka, żeby nie zabrać nadmiaru koloru. Tak samo robimy z kolorem między pięćset dwadzieścia jeden Turquoise Blue a zero zero trzy Sweet Pink. A na sam koniec wykonujemy cieniowanie pędzlem koloru pięćset dwadzieścia jeden Turquoise Blue z najnowszej kolekcji Semi Beads by Margaret. Po utwardzeniu aplikujemy analogicznie drugą warstwę ombre. Zaczynając od góry kolorem pięćset dwadzieścia jeden Turquoise Blue, następnie Sweet Pink zero zero trzy, a na końcu zero dwadzieścia trzy Banana. Oczyszczonym pędzelkiem zero dwadzieścia trzy Banana wykonujemy ruchy od lewej do prawej strony, rozcierając granice między naszymi kolorami. Następnie kolorem zero zero trzy Sweet Pink wykonujemy ombre ku górze, rozcierając kolor między pięćset dwadzieścia jeden Turquoise Blue a zero zero trzy Sweet Pink. Ostatnim krokiem jest wykorzystanie pędzla koloru pięćset dwadzieścia jeden, aby rozetrzeć granice koloru różowego i niebieskiego. W lampie czterdzieści osiem na dwadzieścia cztery utwardzamy trzydzieści sekund. Jeżeli stwierdzicie, że wasze ombre jest mało soczyste, możecie nałożyć trzecią warstwę kolorów i następnie ją rozcieniować. Dziewczyny, nie bójcie się, jeżeli zauważycie, że przejście między waszymi kolorami jest nie do końca perfekcyjne. Możecie w tym przypadku dołożyć sobie dodatkową ilość produktu z pędzelka i dokładnie je wycieniować.
Utwardzamy w lampie trzydzieści sekund. Ostatnim krokiem dla dopełnienia całości efektu jest nałożenie topu. W moim przypadku jest to top bez przemywania, Top No Wipe. Pamiętajcie o zabezpieczeniu wolnego brzegu, który wpływa na trwałość całej stylizacji. Utwardzamy w lampie trzydzieści sekund. Delikatne pastelowe ombre to idealna propozycja na lato. A teraz pokażę Wam stylizację owoc trzy D, która idealnie sprawdzi się na lato. Na prawidłowo przygotowaną płytkę paznokcia aplikujemy bazę, pamiętając o zabezpieczeniu wolnego brzegu, który wpływa na trwałość całej stylizacji. Utwardzamy w lampie czterdzieści osiem na dwadzieścia cztery, pięć sekund. Na holderze przygotowujemy następujące produkty. Kolory sto trzy, zero czterdzieści jeden oraz Semi Hardy White, oraz Semi Arty zero zero jeden Black i zero dwanaście Green. Wykorzystując pędzelek N piętnaście aplikujemy kolor sto trzy Elegant Raspberry, kształtując półkole na kształt miąższu arbuza. Dziewczyny, nie przejmujcie się prześwitami, ponieważ jak wiecie, arbuz nie jest w środku jednolity, dlatego jest to jak najbardziej wskazane. Utwardzamy trzydzieści sekund. Aby kolor był bardziej nasycony, aplikujemy drugą warstwę koloru sto trzy. Utwardzamy w lampie trzydzieści sekund. Wykorzystując pędzelek zero zero trzy oraz Semi Hardy White, obrysowujemy cienką kreską kształt arbuza jako początek naszej skórki. Po narysowaniu kreski utwardzamy ją w lampie czterdzieści osiem na dwadzieścia cztery trzydzieści sekund. Aby uzyskać idealny odcień skórki, wymieszajmy kolory zero czterdzieści jeden razem z Semi Hardy White. Aby kolor był bardziej neonowy, warto zaaplikować go na utwardzony zero zero jeden Strong White lub Semi Hardy White, który dodatkowo wzmocni Waszą naturalną płytkę. Tak przygotowany kolor aplikujemy zaraz za białą kreską, którą przed chwilą stworzyliśmy. Używając naszych semi-artów, w tym przypadku kolor zero dwanaście Green, tworzymy końcowy zarys arbuza. Pamiętajcie dziewczyny, że semi-arty są to nieograniczone możliwości. Możecie je mieszać z każdym kolorem, z każdą hybrydą. Idealnie z nimi współgrają i łączą się. Obrócę sobie paznokcia, tak żebyście doskonale widziały to, co teraz będę robił. Delikatnie płaskim pędzelkiem, w tym przypadku N piętnaście, zacieram granicę między ciemną a jasną zielenią. Delikatnie poklepując, starając się nie rozcierać, warstwa po warstwie. Zaraz zobaczycie, jak dopełnić całości, aby wasza stylizacja była efektowna i zwracała uwagę. Sondą Dotting Tool zero jeden oraz Semi Art Black tworzymy pestki arbuza. Najlepszym sposobem na wykonanie pestki jest przyciśnięcie końcówki sondy oraz pociągnięcie delikatne do góry.
Używając pędzla zero zero trzy oraz Semi Hardy White, który miałem przygotowany wcześniej na holderze, cienką kreską obrysowujemy kształt pestki. Utwardzamy w lampie trzydzieści sekund. Kolejnym krokiem jest nałożenie topu, który zabezpieczy naszą całą stylizację. Pamiętajcie o zamknięciu wolnego brzegu. Utwardzamy w lampie trzydzieści sekund. Top No Wipe przygotowujemy sobie na holderze. Używając Semilac Dotting Tool zero jeden wykonuję kropki przypominające krople deszczu. Utwardzanie kropek możecie rozłożyć sobie na kilka rat, tak aby żadna Wam się nie rozpłynęła i nie zepsuła Waszej stylizacji. Jak widzicie, uzyskaliśmy efekt trójwymiarowego arbuza, który przykuje uwagę. Mam nadzieję, że stylizacje, które Wam pokazałem, spodobają się oraz odwzorujecie je na własnych paznokciach. Przygotowałem również dla Was konkurs. Napiszcie w komentarzu pod filmem, co jest inspiracją do Waszych letnich zdobień. Nagrodzimy trzy laureatki. Do wygrania jest pięć lakierów hybrydowych. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, oraz zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.